Dzisiaj porozmawiamy o motywacji. Cześć Wam wszystkim, z tej strony Dominika i dzisiaj porozmawiamy sobie o motywacji, jak być bardziej zmotywowanym. E, Opowiem Wam o piramidzie Maslowa i o różnych typach e, motywacji z psychologicznego punktu widzenia. Na początek porozmawiamy sobie o piramidzie Maslowa, ponieważ to jest e, baza wszelkiej motywacji, wszystkich definicji, wszystkich dziedzin, które będziecie omawiać. Więc tak, zróbmy sobie od początku, jak wygląda piramida. Samorealizacja jest na samej górze, a fizjologiczne sprawy są na samym dole. Więc zacznijmy od samego dołu, od najbardziej potrzebnych fizjologicznych spraw, jakie człowiek posiada. Fizjologiczne, fizjologiczne sprawy to między innymi seks, spanie, jedzenie um, i gdy nie są zaspokojone, dominują nad wszystkimi innymi potrzebami. No i niestety to one są najsilniejsze w naszej motywacji, czyli jeśli, um, czyli jeśli będziemy głodni, nie będziemy myśleć o wyższych sferach motywacji. Nie będziemy zmotywowani i po prostu nic nam się nie uda. Dalej widzimy e, bezpieczeństwo, nie nieruszalność. Dalej mamy przynależność. To jest dołączenie do grupy, nawiązywanie bliskich, intymnych stosunków z innymi ludźmi, uczestnictwa w życiu grupy, nie bycie samotnym. Dalej mamy szacunku i uznania. To są potrzeby prestiżu we własnych oczach i oczach innych ludzi. Pragnienie potęgi, wolności, wyczynu, potrzeba respektu, uznania ze strony innych, jak i również dominacji, zwracania na siebie uwagi lub dobrego statusu społecznego. I na samej górze mamy samorealizację. Samorealizacja składa się z e, definicji estetycznej i poznawczej. Estetyczna to jest potrzeba harmonii i piękna, a poznawcza to jest potrzeba wiedzy, zrozumienia i nowości. I to właśnie studenci, jeśli idą na studia, właśnie idą po tą realizację ostatnią, po tą motywację ostatnią. Jak wszystkie inne motywacje zaopatrzymy, czyli będziemy najedzeni, będziemy mieć, mieć dach nad głową, będziemy bezpieczni, będziemy mieć grupę, będziemy mieć rodzinę i wejdzie ten właśnie szacunek, to ta samorealizacja będzie największą naszą motywacją na samym końcu. I tak właśnie wygląda motywacja z poglądu Maslowa. Bardzo prosta do zapamiętania. Na dole samo to, co najbardziej potrzebujemy, a na górze to, co wiele ludzi nie potrzebuje, ale do tego właśnie dąży, bo tam odkrywa się to, co tak naprawdę ważne w człowieku. To, czego pragniemy, to, czego chcemy w życiu, to, że się uczymy. Po co się uczymy? Po to, żeby właśnie spełnić tę samorealizację, żeby dążyć do czegoś, żeby mieć cel. I to właśnie tam wszystko się dzieje. To dlatego, jeśli dojdziemy tam, to będziemy szczęśliwsi. Takie są definicje na przykład. Inna definicja to jest motywacja wewnętrzna i zewnętrzna.
Jak widzimy, motywacja wewnętrzna to jest tendencja do podejmowania i kontynuowania działania ze względu na jego treść. Cechę określającą motywację wewnętrzną jest ciekawość. E, w porównaniu do właśnie motywacji zewnętrznej to jest to tendencja do podejmowania i kontynuowania działań ze względu na pewne konsekwencje, do których one prowadzą. Jak najłatwiej to zapamiętać, motywacja zewnętrzna to jest to ktoś inny niż ja. To są ludzie z zewnątrz, to jest grupa, to jest to, co się dzieje na zewnątrz, to jest sytuacja polityczna, to, jest, to są przyciski, presja różnych innych ludzi. To jest motywacja zewnętrzna. Motywacja wewnętrzna to jest to, co ja mam w środku, czyli to, co ja chcę osiągnąć, to, co ja zrobię, żeby pomóc sobie. Jeśli jestem ciekawa czegoś, chcę to zrobić, to to jest to moją motywacją. Nikt inny do tego mnie nie zmusza. Taka jest motywacja wewnętrzna. A co jeśli chcemy mieć motywację, ale nie wiemy, skąd ją wziąć? E, I właśnie do tego dam Wam kilka punktów, które możecie zrobić, żeby mieć motywację. W ciekawości takiej użyłam ich wszystkich, żeby zacząć nagrywać filmiki na YouTubie, ponieważ nigdy nie miałam motywacji do tego i po prostu uznałam, że to jest ten czas i zobaczymy, jak to będzie działać. Zadziałało, więc teraz się z Wami podzielę, jak to zrobiłam. Więc na początek e, wizualizacja celu. Wiem, że wiele osób pewnie słyszeliście, które mówiło o wi- wizualizacji, wymyślaniu, przyciąganiu tego wszystkiego. Um, coś może w tym jest, ale jeśli wyobrazicie sobie, że to zrobicie i już to robicie i już um, wiecie, jak to robić, to wiele łatwiej będzie Wam zacząć, bo Wasz mózg przyzwyczai się do tej myśli, że Wy już zaczęliście, więc w sumie czemu nie, czemu nie kontynuować? E, więc Wasz mózg przyzwyczai się do tego wszystkiego. I przy tej wizualizacji warto sobie też zaplanować tą końcową e, wygraną, czyli e, końcowy efekt, czyli załóżmy w moim przypadku było to załóżmy posiadanie e, paruset subskrybentów na przykład. To był mój cel. Na razie nie jest to moim celem jako takim, tylko daję Wam przykład. Łatwo jest wyobrazić sobie przyjemną nagrodę z wykonanego zadania. Dzieje się tak, ponieważ was, wasz mózg przekierowuje się na efekt i na, to, na tą nagrodę końcową, a nie na ten trud, który polega na dojściu do tego, do tego celu. Czyli tak naprawdę e, nie myślisz o tych trudach, tylko myślisz o efekcie końcowym, który jest super, hiper, który sobie wymyślisz. To samo z pozytywnymi myślami, e, to też działa, tylko musicie sobie sprawdzić na sobie, e, że pozytywne myśli i emocje, które właśnie myślicie o tym końcowym e, celu, e, łatwiej Wam do tego dojść, ponieważ Wasze myśli są odzwierciedleniem uczuć, a potem akcji, więc to wszystko się łączy tak, że dojdziecie do tego celu, tylko musicie w siebie wierzyć i wiedzieć, że to się stanie, prędzej czy później.
Kolejną ciekawą kwestią, jeśli chodzi o znalezienie motywacji i wykonywanie celów, które chcecie, jest analiza konsekwencji negatywnych, ale jak i pozytywnych. Na czym to polega? Polega na tym, że myślicie, jakie są konsekwencje pozytywne i negatywne tego celu, który chcecie. Czyli na przykład um, chcę iść na siłownię, ale nie bardzo mi się chce. Jakie są pozytywy? Że dostanę, że będę miała six-packa, że będę zdrowsza, że będę się lepiej czuła. Ale jakie są konsekwencje negatywne w tym wypadku, jeśli nie pójdę? No to załóżmy, stanę się leniwa, e, nie będzie mi się chciało, będę zmęczona, nie będę tak zdrowa, jaka powinnam być, no nie dostanę tego super brzucha, którego chciałam. E, to są konsekwencje negatywne. Więc jeśli będziecie rozpatrywać swoje cele na dwa sposoby, tych pozytywnych i negatywnych, zobaczycie, których jest więcej i wasz mózg przekona się do tego, że aha, dobra, jednak pozytywne są lepsze, idźmy po to, ponieważ nie chcę doświadczyć tych konsekwencji negatywnych, ponieważ was, wasz mózg odbierze to jako e, ból. E, mózg jest niesamowity, jest plastyczny, ale przede wszystkim czuje ból. Na przykład jak kupujecie coś, e, cena, która jest właśnie przy metce, e, może powodować ból dla waszej duszy, dla waszego mózgu, dlatego jest ciężej wydawać pieniądze. E, artykuł, jeśli chcecie zobaczyć. Ból jest rzeczywisty, jeśli chodzi o to. Możesz nie czuć tego bólu w sobie w sensie takiej fizyczności, jakbyś się, nie wiem, drapnął czy zranił, ale ten ból jest w mózgu. Um, to jest ciekawe, więc jeśli pomyślisz o tych negatywach, automatycznie będziesz przekierowany na ten pozytywny trop. Podobnie do analizowania pozytywów i negatywów jest też analiza celów, e, czyli to, dlaczego to jest dla Ciebie ważne. Ponieważ jeśli e, pomyślisz o tym, dlaczego to jest dla Ciebie ważne, automatycznie Wasza motywacja wewnętrzna obudzi się i powie: okej, to jest dla mnie ważne, chcę to zrobić, co muszę zrobić, żeby to zrobić? I idziesz po to, ponieważ Wasze myśli odpowiadają w Waszą akcję. Więc jeśli e, nie zrobisz tej analizy celów i nie powiesz sobie jasno, co jest dla mnie ważne, to nie będziesz zmotywowany. I ostatnią taką sztuczką motywacyjną jest nagradzanie się. Po prostu. Jeśli coś zrobisz, jeśli załóżmy masz cel, który jest na samym końcu i powiesz sobie, muszę wykonać tych pięć stepów do tego celu, to za każdym stepem nagradzaj się. Może być to coś małego, nie musi być jakieś nie wiadomo co wielkie. Może być na przykład kąpiel z jakimiś aromatycznymi e, zapachami, czy czekolada, czy lampka wina, czy pójdziesz sobie na koncert, pójdziesz do parku, spotkasz się ze znajomymi. To będzie automatycznie wysłany sygnał do waszego mózgu: aha, zrobiłem, zrobiłem bardzo dobrze, jestem z tego powodu dumny i teraz mogę e, osiągnąć więcej, mogę iść dalej do tego celu, bo wiem, że za każdym krokiem będę nagradzany i będzie to dosyć przyjemne dla mózgu i dla naszych e, dopamin, które są e, hormonami w naszym mózgu. Jeśli chodzi o motywację, e, to jest to pewien Pewien rodzaju, rodzaju schemat, jaki podążamy. E, czyli to nie jest nigdy tak, że jeśli człowiek jest leniwy, to do końca życia będzie leniwy, albo że jak nie masz motywacji, to jest twoja wina. Niestety e, wiele osób uważa i właśnie selekcjonuje ludzi na takie typy, jednak em, plusem jest to, że jeśli wiesz, że ten typ został tobie narzucony, jest o wiele łatwiej wyplątać się z niego, ponieważ e, nie, nie winisz siebie za to, że jesteś leniwy. E, jak wiadomo, od wielu wieków e, wszystkie wzorce, które my mamy w sobie, są zaabsorbowane od społeczeństwa, od naszych rodziców, od nauczycieli, od naszych znajomych. Więc tak naprawdę ty nie musisz być leniwy, ty po prostu nauczyłeś się być leniwy, dlatego nie masz motywacji. Ale jeśli to odwrócisz i zmienisz swój sposób myślenia, może nawet zmienisz e, otoczenie, w którym jesteś, automatycznie będzie ci łatwiej wyjść z tego i będąc zmotywowanym, zrobisz to, czego chcesz. Motywacja jest podobna do wiary w siebie. Jeśli zostałeś krytykowany w szkole za coś, co... E, jeśli zostałeś krytykowany w szkole, albo rodzice co chwilę em, mówili na ciebie, że jesteś niewarty, to na pewno nie będziesz miał wiary w siebie w przyszłości. Dlatego mówię, te wzorce można zmienić i one są trudne do zmienienia, ale są warte do zmienienia. Em, motywacja, tak samo wiara w siebie, e, różne problemy, depresja, anxiety, wszystko to być może wiąże się z wcześniejszymi e, doświadczeniami, z tego, co właśnie wynieśliśmy z, o, z podwórka, z rodziny, e, z między znajomych. Więc zastanów się nad swoimi wzorcami. Nie myśl o motywacji jako coś, co musisz zdobyć, e, ponieważ można się tego nauczyć i można się nauczyć posiadać tę motywację. Wystarczy zmienić parę wzorców w swoim zachowaniu. W moim przypadku, e, jak chciałam odwrócić te wzorce, które miałam właśnie z przeszłości, e, poszłam parę razy na terapię em, i uz- zobaczyłam, że tak naprawdę jest bardzo dużo wspomnień z mojego dzieciństwa, które po prostu wystarczyło być świadomym, żeby one nie znikły, ale żebym zaakceptowała je i zobaczyła, że to tak naprawdę nie była moja wina, e, i zobaczyłam, że da się, zobaczyłam, że da się żyć lepiej, tylko i wyłącznie posiadając um, psychoterapeutę albo kogoś, kto cię wysłucha. E, więc nawet jak masz jakieś problemy, nawet jeśli chodzi o motywację, psycho... w Polsce jest straszna stygma, jeśli chodzi o terapię i um, o ludzi, którzy właśnie leczą się e, terapeutycznie. E, nie powinno tak być, ponieważ to jest rzecz bardzo naturalna i każdy powinien raz na jakiś czas pójść do terapeuty i pogadać z tą osobą, bo każdy z nas trzyma jakieś problemy w sobie. Terapeuta nie jest tylko po to, żeby leczyć ludzi z bardzo głębokiej depresji albo z różnych innych chorób mentalnych. Ale też może Ci pomóc ze stresem, może Ci pomóc z napięciem, które masz w pracy, z kłótniami, które masz w domu, albo z Twoją motywacją. Więc e, będę mówić o terapii później, ponieważ sama to przeżyłam i widzę, widzę, jak zmieniła moje życie. Um, ale to tylko i wyłącznie od Ciebie zależy, czy to zaakceptujesz i co z tym zrobisz. Więc to by było na tyle. Dzięki za dzisiaj i mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku. Pa, pa!